Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Yy, no już jest, jak widzicie, po remoncie. Yy, ściany są na niebiesko, wcześniej były na pomarańczowo. Yy, no i co, no wracam do nagrywania, nie? Yy, będą oczywiście przeglądy newsów. Yy, w poniedziałek wam coś zrobię takiego specjalnego, żeby yy, omówić, co się przez te niecałe trzy tygodnie działo, takie najważniejsze rzeczy. Yy, natomiast od przyszłego tygodnia już będą newsy normalne, nie? No bo chciałbym się do niektórych wydarzeń, yy, które się działy po prostu w ciągu tych dwóch, tych trzech tygodni niecałych, yy, po prostu omówić, nie? No, no bo też mam na, jakieś na nie swoje zdanie, no nie mogłem wam je, jego wcześniej powiedzieć, no bo był remont, nie? E, takie tam nie tylko malowanie, ale tam jakieś tam e, drobne remonty takie przy ścianach, nie? I tak dalej, nie? Mm, także no był e, konkretny tutaj e, rozgardiaż przez te dwa tygodnie, no i po prostu nie było szansy, żeby wam cokolwiek nagrać. Ja, jak widzicie, mam teraz nowy mikrofon i e, mój głos powinien e, brzmieć lepiej. No stare nagrania, co wam wrzuciłem trochę tak w pośpiechu, żebyście mieli co słuchać przez te, e, przez te dwa tygodnie, no, no one nie wszystkie były najlepszej jakości, nie? No i za to was oczywiście, kochani widzowie, serdecznie przepraszam, no. E, też no ten mikrofon z kamerki, no to on też nie jest taki do końca e, wydolny, nie? No teraz sobie kupiłem nowy mikrofon, jak widzicie. No w sklepie takim e, informatycznym za osiemdziesiąt złotych, e, no pan polecił, że jest dobry, no. E, no i wziąłem, nie? No się wydawał taki fajny, bo on jest taki mały, mieści się na biurku, ja to biurko mam takie dosyć ciasnawe. No i na jakiś czas myślę, że powinien być. No kamerkę używam nadal, nadal tą samą, to jest tysiąc osiemdziesiąt p, także myślę, że, że teraz nie będzie ta jakość taka zła. Oczywiście za kamerką też będę się rozglądać, natomiast no na razie myślę, że taka jakość jaka jest, yy, powinna wystarczyć, nie? No najgorzej chyba wypadł yy, z tych vlogów, które wrzuciłem, chyba wypadł yy, vlog o pajdokracji, nie? No to teraz tak troszkę uzupełnieniem, no bo tam ledwo co było słychać z tego mikrofonu słabego z kamerki. No i No i coś wam muszę o tej pajdokracji powiedzieć, żeby po prostu było gwoli wyjaśnienia to, co tam nabełkotałem, nie? No to ja, tak jak e, mówiłem, nie? Ja generalnie jestem za tym, żeby mm, dać dzieciom e, prawo głosu, bierne prawo wyborcze. Ponieważ tak, o, dzieci oczywiście korzystają z usług państwa, nie? Chodzą do państwowych szkół, e, jeżdżą e, transportem publicznym, no korzystają po prostu, e, decyzje władz odbijają się też e, na dzieciach, no nie? No na przykład e, ustawa pana Ziobry, no, która kryminalizuje de facto dzieci dziesięcioletnie, e, no czy na przykład ustawy pana Czarnka, nie? Czy dzieci będą zmuszane do chodzenia na religię, czy nie. No to są takie rzeczy, no, które no, są ważne, nie? No i też fajnie by było, jakby takie dziecko też mogło się wypowiedzieć. Oczywiście, no ta granica wieku wyborczego, no to tam powinna wynosić sześć siedem lat, nie? Jak już dziecko umie w miarę podpisać się, czy, czy coś takiego, nie? Czy przeczytać nazwiska na karcie wyborczej, nie? No i po prostu takie dziecko też właśnie powinno móc głosować. To też by miało dobry wpływ według mnie, ponieważ by wdrażało po prostu dzieci w życie takie społeczne, nie? No bo dzieci by się wtedy interesowały bardziej sprawami politycznymi, światopoglądowymi. Na pewno by w szkole były, były na ten temat rozmowy, a ty, Krzysiu, na kogo głosowałeś i tak dalej, nie? No to byłoby to moim zdaniem dobre rozwiązanie, nie? No bo u nas w Polsce ta demokracja nasza, ona nie trwa za długo, nie? Ta demokracja polska, ona się pojawiła tak na dobrą sprawę dopiero po komunizmie, nie? Po upadku komunizmu, no bo wcześniej to zawsze te rządy polskie, które były, były rządami mniej lub bardziej autokratycznymi, autorytarnymi, nie? Nawet w czasach demokracji szlacheckiej, no to jednak no, no król nie był władcą takim, przywódcą demokratycznym, nie? No, który by uwzględniał na przykład wolność słowa, czy jakieś tam prawa człowieka i tak dalej. My taką władzę mamy dopiero tak naprawdę od trzydziestu lat. No i jako społeczeństwo też powinniśmy się jakoś nauczyć w takiej władzy żyć, nie? Że w warunkach właśnie takiej demokracji liberalnej, no czy czegoś takiego, nie? Gdzie wspólnie podejmujemy decyzje na jakieś tematy i wybieramy swoich przedstawicieli i tak dalej, nie?
No i to by była taka dobra właśnie nauka, nie? Od małego, bo my, bo często na przykład PiS, nie tylko PiS, no bo przedstawiciele różnych partii narzekają na frekwencję wyborczą, nie? No ta frekwencja wyborcza, no to ona u nas jest kiepska, ludzie się cieszą, jak jest siedemdziesiąt procent, nie? I wielu osób, wiele osób myśli, żeby zrobić coś takiego, jak jest w Holandii, no, że jest przymus głosowania, nie? W Holandii można, jak nie pójdziecie do lokalu wyborczego i nie zagłosujecie, no to możecie zapłacić bardzo duży mandat. No i wtedy, no, yy, wam wybiją z głowy, nie? Nie chodzenie, jak tak, taki mandat wam przyjdzie. Natomiast ja właśnie uważam, że powinno się w tej kwestii edukować właśnie od dziecka, nie? Kolejna rzecz, no to e, taka najbardziej kontrowersyjna w, tej całe, w tych całych moich poglądach dotyczących praw dziecka, to są kwestie e, odpowiedzialności karnej. No bo wy, jak wiecie, e, ja nie jestem e, zwolennikiem odpowiedzialności karnej nieletnich. E, zwłaszcza właśnie dzieci. Ja generalnie uważam, że taka odpowiedzialność karna, jeżeli już ma być, to powinna być jak najniższa. E, lub w, w idealnym, w idealnej sytuacji to nie powinno jej w ogóle być. E, dlaczego tak uważam? Po pierwsze, no, są to kwestie takie typowo emocjonalne. Ja generalnie mam tak, że mm, ja się wściekam, gdy dziecku dzieje się krzywda, nie? Ja nie lubię, kiedy jest stosowana przemoc wobec dzieci, kiedy jest jakaś brutalność. Co ciekawe, jak są na przykład sceny w książkach czy w filmach, to mi to e, fabularnych, no to mi to nie przeszkadza, nie? No bo wiem, że to jest odgrywane, że to jest po prostu tylko element e, opowiadanej przez autorów e, historii, natomiast mm, nie jest to nic prawdziwego, nie? No i tutaj mm, mam takie bardziej liberalne podejście, chociaż kiedy jakbym był małym dzieckiem, to pewnie bym ryczał. Ja generalnie jak byłem małym dzieckiem, no to tam ryczałem jak na przykład w filmach yy, myśliwi zabijają słonia, czy coś takiego, nie? I tak samo e, miałbym po prostu e, właśnie z, pewnie z kwestiami dzieci, nie? Natomiast obecnie, no, ja, kiedy wiem, że to jest tylko element historii, no to, no to mnie to nie, nie rusza. Nawet wręcz jestem często na przykład pod wrażeniem e, jakiejś dziecięcej aktorki czy dziecięcego aktora, no, który zagrał w takiej scenie, nie? I fajnie odegrał rolę. Um, Ja ogólnie lubię, jak wiecie, lubię występy dzieci w filmach, w muzyce, także no... Mm, Także no tyle. Natomiast ja generalnie właśnie mam tak, że jak widzę policjantów e, skuwających na przykład dziewczynkę e, czy coś takiego, no to mam ochotę pójść i tym policjantom mm, centralnie zrobić krzywdę, nie? Za to. No po prostu nie lubię, jak się dzieciom robi krzywdę i według mnie no skuwanie dziecka, no to już jest brutalność, czy, czy użycie e, wobec niego paralizatora i tak dalej. Oczywiście, no nie popieram e, ustawy pana Ziobry, nie? O, o zaostrzaniu kar dla nieletnich i tak dalej. E, uważam, że powinniśmy właśnie pójść w odwrotną stronę, natomiast e, właśnie angażować dzieci zamiast tego w społeczeństwo, nie? I to by było według mnie dużo, dużo e, lepsze, bo wtedy dzieci by się czuły takie bardziej doceniane, no i też pewnie część dzieciaków miałaby mniejszą ochotę po prostu rozrabiać, nie? Dlatego ja bym właśnie poszedł właśnie w odwrotną stronę, nawet w stronę takiej bezkarności dzieci, nie? Czy, to, czy żeby właśnie ta karalność była zupełnie minimalna. No i, no i to w ten sposób powinno wyglądać. Oczywiście ludzie często się mnie pytają, a co jeśli dziecko zabije dziecko, czy coś takiego, nie? No ja zawsze mówię o tym, że to samo, nie? No ja generalnie jestem, ja uważam, że życie każdego dziecka z osobna jest rzeczą najważniejszą i no ja nie, na przykład nie umiałbym na przykład, nie wiem, wykonać kary śmierci na dziecku, nie? Ja prawdopodobnie bym się wtedy sprzeniewierzył. No i wcale to moje sprzeniewierzenie nie musiałoby tak wyglądać, że tylko bym powiedział, że tego nie zrobię i idę protestować z antywiarzami i z działaczami Amnesty International, tylko, no tylko mogłoby to sprzeniewierzenie pójść dalej, nie? No ja generalnie no krzywdzenia dzieci z żadnych powodów, z żadnych pobudek, nawet jeżeli to dziecko zrobiło coś złego, ja tego nie popieram, nie? Oczywiście, no nie popieram też przestępstw <laughs> popełnianych przez dzieci, żeby nie było, nie popieram, natomiast mm, uważam, że jakieś tam środki karne dla nieletnich, to, to one nie są rozwiązaniem. Tak, tak mi się wydaje, że to jest po prostu niepotrzebna brutalność wobec dzieci. Mm, ja bym właśnie szedł w odwrotną tutaj e, stronę. Mm, no i tyle, nie? Mm, co jeszcze? No, też ludzie na przykład się często mnie pytają o mój stosunek do aborcji, nie? E, mój stosunek do aborcji jest oczywiście znany. Ja generalnie Jestem jej przeciwny. Natomiast są takie wyjątki, kiedy ta aborcja powinna być dozwolona, jak jest na przykład zagrożenie dla życia i zdrowia kobiety, jak ciąża jest na przykład z gwałtu, jak płód jest śmiertelnie lub ciężko uszkodzony, no bo wiecie, no jeżeli dziecko na przykład ma się urodzić bez mózgu, nie? I ma umrzeć w męczarniach, no to czy to jest lepsze dla tego dziecka, czy, czy gorsze od aborcji, nie? No jednak e, po takim urodzeniu i w męczarniach jak będzie wiele godzin umierać, no to chyba mi się wydaje to okrutniejsze wobec tego dziecka nawet, nie? Wiecie, ja na przykład mam tak, że troszkę osobiście się boję być osobą, na przykład bym się bał być osobą niepełnosprawną, nie? Mm, ja sobie na przykład nie wyobrażam e, siebie na przykład, nie wiem, z wydłubanymi oczami czy coś takiego, nie? Ja generalnie bym się tego bał. Mm, I tak samo na przykład właśnie bym się bał na przykład urodzić bez mózgu czy coś takiego. Ja sobie po prostu takiego życia e, po prostu nie, nie wyobrażam, nie? Jak tam na przykład oglądam jakieś tam dzieci zdeformowane czy coś takiego. Dla mnie to jest... E, no, no ja bym się, ja bym się z taką chorobą źle czuł, nie? Jako człowiek, jak, jak, jak ja bym miał na coś takiego chorować, nie? No, no tak, no ja po prostu wiem, żebym tego nie przetrwał, nie? Mentalnie. Kolejna taka rzecz, no to właśnie kwestia właśnie aborcji z gwałtu, nie? No co zrobić, jeżeli na przykład jest dziecko, które padło ofiarą gwałciciela, nie? No i taka ciąża i zagraża temu życiu temu dziecka, no bo jeżeli dziecko na przykład ma dziesięć lat, no to rodzenie w tak młodym wieku, no nie jest bezpieczne, nie? No to jest jednak takie dziecko, no jednak nie ma e, wykształconych właśnie organów odpowiedzialnych właśnie za e, rodzenie i tak dalej. No i takiemu dziecku może się stać w wyniku takiego e, donoszenia ciąży krzywda po prostu, nie? Ono może zostać sparaliżowane, może umrzeć, mogą się tam różne, e, różne straszne rzeczy mu stać, nie? No od tego. E, tak samo e, w ogóle nie, no aborcja jest gwałt, no wiadomo, no gwałt no to jest e, dla, dla, no, zarówno dla dziecka, jak i dla kobiety, no straszna trauma, nie? No wiecie, e, takie zmuszenie do donoszenia, no jednak jest okrucieństwem, nie? Bo jednak ta kobieta będzie tą traumę przez te dziewięć miesięcy musiała e, przeżywać. Kolejna właśnie sprawa to jest zagrożenie zdrowia i życia matki, nie? No jednak ważniejszy jest człowiek, który już się urodził, nie? Który już żyje, niż człowiek, który dopiero się urodzi i który e, nie wiadomo, czy się urodzi, nie? No bo się różne rzeczy mogą stać, może płód obumrzeć, czy coś takiego. E, no i co wtedy, nie? E, no jednak uważam, że e, bardziej Sensownym po prostu podejściem jest ratowanie osoby, która już się narodziła. Oczywiście ja generalnie jestem właśnie za... Niektórzy mówią, że ja uważam dzieci za nadludzi i trochę tak jest, nie? Eee, trochę tak jest i generalnie ja uważam, że w pierwszej kolejności zawsze powinno się pomagać dziecku, dopiero później osobie dorosłej, nie? Ja generalnie e, no mam tak, że po prostu dziecka zawsze mi jest e, bardziej szkoda. Oczywiście każde, każde życie jest ważne, e, natomiast no po prostu na krzywdę dziecka ja nie umiem e, patrzeć tak zbytnio obojętnie, nie? E, to wszystko, co chciałem powiedzieć, to miało być takie po prostu dopowiedzenie. Aha, jeszcze niektórzy mi zarzucają w kwestiach wyborów, nie? W kwestiach tego, by dzieci mogły y, głosować. Czy dziecko miałoby prawo głosować, miałoby startować na prezydenta na przykład, czy na premiera? Ja często w żarcie odpowiadam, że niejedno dziecko byłoby lepszym rządzącym od tych, których mamy teraz. I to nie chodzi o to, że ja obrażam na przykład pana prezydenta yy, czy pana premiera. Yy, Natomiast ja po prostu szczerze tak uważam, nie? No, że ja uważam, że obecny premier czy obecny prezydent źle sprawuje swoją funkcję. Ja jestem niezadowolony z ich rządu. Ja głosowałem na Konfederację, co prawda, no bo, no bo reszta partii mi się wydała, wydawała niegłosowalna. Teraz bym zagłosował raczej na pana Tanajnę i jego partię, nie? Natomiast właśnie reszta partii mi się wyda- które startowały w wyborach, mi się wydawały niegłosowalne. Ale w drugiej turze no głosowałem na pana Dudę, nie? No tak z ciężkim sercem, no ale jednak się poddałem temu, że on jednak jest bliższy kulturowo, jak to niektórzy mówią. No teraz żałuję, nie? Teraz bym z perspektywy czasu zagłosował na pana Trzaskowskiego i nawet mam takie zdanie, no, że partia rządząca nie powinna mieć prawa wystawiać swojego kandydata w wyborach prezydenckich. Dlaczego tak uważam? Ponieważ, ponieważ no to po, po prostu widać, no jak, jak to jest z relacjami pan prezydent i partia rządząca, nie? No, że pan prezydent, no, rzadko kiedy wetuje coś, rzadko kiedy coś odrzuca. W zasadzie, no, ta cała droga prawna ustaw jest bezproblemowa, nie? No jednak jak nasi rządzący mają pełnię władzy, no to e, wtedy po prostu e, no, podejmują coraz bardziej według mnie szkodliwe ustawy.
No i wtedy po prostu nie ma takiej obrony, nie, społeczeństwa, nie? W, w takiej sytuacji, jak już jest na przykład pan premier z innego obozu władzy, z, innej, z innego obozu politycznego i pan prezydent z innego, no to wtedy no oni sobie patrzą nawzajem na ręce i to jest e, dla nas e, lepsze, bo możemy wtedy na przykład mm, napisać petycję do prezydenta o weto. I tak samo właśnie uważam, e, to nie jest właśnie żadna moja obraza, tylko ja uważam szczerze, no, no jakby wybrać, nie wiem, Brooklyn Prince na prezydenta Polski, mimo że ona jest Amerykanką, nie wiadomo, gwiazda dziecięca filmowa, no to uważam po prostu, że ona by była lepszym po prostu prezydentem. Dzieci mają z reguły więcej empatii, bardziej się lubią pochylać nad kimś, komu się gorzej wiedzie i tak dalej. I dlatego moim zdaniem dziecko nawet by było, nawet nie byłoby takim strasznym po prostu przywódcą w porównaniu z tymi, którzy mają, którzy, których mamy teraz, nie? To nie jest żadna obraza, tylko po prostu to jest taka moja y, opinia pewna, nie? Pewna opinia. Chociaż oczywiście, no jednak funkcje takie już rządzące, no to jednak troszkę mi się wydają y, zbyt odpowiedzialne dla dziecka. Natomiast Natomiast głosowanie to co innego, nie? Ja uważam, że każdy powinien mieć prawo po prostu się wypowiedzieć na temat tego, co się dzieje, nie? Mm. I to, i to by było na tyle, nie? Chciałem po prostu uzupełnić swoją wypowiedź. Ciekawostek chyba nie będę uzupełniać, teraz szykuję po prostu sobie materiały na poniedziałek. No książki za bardzo nie zdążyłem przeczytać Zaginionego Świata, no bo trochę pomagałem przy tym remoncie wynosić tam brudy, nie brudy, meble i tak dalej, nie? Jak widzicie, mam książki inaczej ułożone, no bo mam drugi jeszcze regalik. No i, no i część książek na ten drugi poszła za łóżkiem. <clears throat> No i co, no po-, porzucam swoje zdjęcia pokoju, przynajmniej swojego, nie, no bo nie będę całego mieszkania wrzucać, tylko pokoju właśnie swojego, gdzie nagrywam. No i będziecie mogli sobie zobaczyć. No, też wrzucę tak jak, jak to wyglądało przed remontem, jak było po. No i co, no do zobaczenia w następnych materiałach. Mam nadzieję, że przy nowym mikrofonie będzie się tego fajnie słuchać. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.